Zastanawiałeś się, jak zwiększyć sprzedaż, być lepiej zrozumianym przez klienta, ograniczyć ilość reklamacji i pytań? Możliwe, że słyszałeś o potencjale technologii rozszerzonej rzeczywistości, która rozwiązuje te problemy. Jeżeli jej wykorzystanie wydawało Ci się nieosiągalne, zbyt drogie i skomplikowane, to byłeś w błędzie. See My Model stworzyliśmy po to, żeby dać Ci do niej dostęp szybko, łatwo i tanio. Wystarczy kilka minut, aby Twój klient wyświetlił model w dowolnej przestrzeni, w skali, kolorystyce i naturalnym oświetleniu. Niezależnie od tego, czy jesteś projektantem, sprzedawcą, a może posiadasz własny sklep internetowy, to rozwiązanie rozszerzy Twoje możliwości. Jak to działa? Projektujesz plik w swoim natywnym oprogramowaniu. Konwertujesz go za pomocą naszej strony. Wygenerowany automatycznie link z modelem w rozszerzonej rzeczywistości przesyłasz odbiorcy mailem, komunikatorem lub S M S-em. Co zyskujesz? Zadowolenie klientów oraz wzrost sprzedaży, mniejszą ilość reklamacji, przewagę nad konkurencją dzięki nowoczesnemu rozwiązaniu. Zacznij zmieniać swój biznes już dziś. Zapraszamy na see my model kropka com.